Zanim jeszcze w Polsce lata 90. zapisały się w historii jako czas przełomów i niepokojów, jeden człowiek, którego imię wywołuje poruszenie do dzisiaj, Andrzej Lepper, wstrząsnął politycznym establishmentem, wprowadzając nowy wymiar protestu na ulicach. Jak to możliwe, że zwykły rolnik stał się jednym z najbardziej wpływowych, a jednocześnie kontrowersyjnych polityków kraju? Przez blokady dróg, do korytarzy sejmowych, Lepper torował sobie drogę prostym językiem i nieustępliwością. Odkryjemy kulisy spektakularnych protestów, momenty triumfu i upadku, a także tajemnice, które towarzyszyły mu aż do dramatycznego końca. Jaką prawdę kryje jego historia?
Poznaj szokujące afery władzy, daj lajka i zasubskrybuj.
Na początek przenieśmy się do Polski lat 90. To czas pełen zawirowań i transformacji ustrojowej, kiedy kraj próbował odnaleźć się w nowej rzeczywistości po upadku komunizmu. Przemiany te były szczególnie trudne dla mieszkańców wsi, dla których zmiany oznaczały gwałtowne przystosowanie do nowych warunków ekonomicznych. Rolnictwo, będące dotychczas jednym z filarów gospodarki, musiało stawić czoła problemom i restrukturyzacjom narzucanym przez nowy system. Lepper pojawia się w momencie, gdy niezadowolenie wśród rolników osiąga punkt kulminacyjny. To czas, gdy wiele gospodarstw wiejskich boryka się z upadkiem finansowym, a rolnicy są zmuszeni do walki o przetrwanie. W tym kontekście powstaje Samoobrona, początkowo jako związek zawodowy broniący interesów rolników. Samoobrona szybko przyciąga uwagę jako ruch niepokorny, działający poza ustalonymi ramami systemu politycznego. Lepper, będący człowiekiem z ludu, potrafi trafić do serc ludzi prostym językiem i odwagą w stawianiu czoła władzy. Przykładem tego są jego spektakularne akcje protestacyjne, takie jak blokady dróg, które na długo zapadły w pamięć wielu Polaków. Te działania, choć nierzadko krytykowane za swoją radykalność, były niewątpliwie skuteczne w nagłośnieniu problemów polskiej wsi i zdobyciu politycznego rozgłosu. Andrzej Lepper, świadomy wpływu na społeczność wiejską, wkrótce postanawia przekształcić Samoobronę w partię polityczną. Jego determinacja i zdolność mobilizacji mas umożliwiają wejście do Sejmu, a nawet osiągnięcie stanowiska wicepremiera. Był to moment, w którym ukazał swoją zdolność do zawierania politycznych sojuszy. W kontekście koalicji z PiS i LPR, Lepper stał się partnerem politycznym braci Kaczyńskich, co w oczach wielu cementowało jego miejsce w centrum politycznego dyskursu. Jednakże polityczne życie Andrzeja Leppera nie było wolne od kontrowersji. Wokół niego skupiały się postacie i zdarzenia, które nieraz przyćmiewały jego polityczne sukcesy. Znanym przykładem jest afera związana z Anetą Krawczyk i korupcyjne zarzuty, które zaważyły na jego wizerunku oraz na sytuacji całej Samoobrony. Mimo to Lepper pozostawał istotnym graczem, także w kontekście jego międzynarodowych kontaktów i prób nawiązania współpracy z Rosją, które były często krytykowane, ale także pokazywały jego ambicje przekraczania krajowych podziałów.
Niestety, nie ominęły go również liczne skandale, jak wspomniana wcześniej afera gruntowa, która była jednym z kluczowych momentów jego kariery politycznej. Afery te, pomimo że osłabiły pozycję Samoobrony, nie były wystarczające, aby całkowicie wyeliminować jego wpływ. Lepper pozostawał bowiem liderem, którego popularność była wciąż realna, zwłaszcza w kręgach oddanych zwolenników na wsi. Co ciekawe, niewielu dobrze znało aspekty życia prywatnego Andrzeja Leppera, które mogły wpływać na jego polityczne wybory. Jego drogę na szczyt charakteryzowały nie tylko polityczne manewry, ale również osobiste motywacje, które nie zawsze były widoczne dla szerokiej publiczności. Lepper był nie tylko politykiem, ale również człowiekiem o złożonej osobowości, której nie sposób całkowicie zrozumieć bez kontekstu jego życia poza kulisami polityki. Analizując jego sukcesy i porażki, łatwo dostrzec, że było to życie pełne dramatów i dynamicznych zmian. Jego podejście do polityki i strategii działań niosło ze sobą zarówno momenty triumfu, jak i nagłe upadki. To, co niektórzy uznawali za błyskotliwą karierę, inni widzieli jako spektakularne samounicestwienie. Niezależnie od tego, jak różnie oceniane były jego osiągnięcia, Lepper na zawsze pozostanie postacią, której nie da się zignorować w kontekście polskiej polityki. Z kolei patrząc na jego dziedzictwo, trudno jednoznacznie odpowiedzieć, jak wielki wpływ wywarł na polską scenę polityczną. Trzeba przyznać, że wprowadził nową jakość do politycznej debaty, czego odzwierciedleniem było angażowanie zwykłych obywateli w życie publiczne. Niezależnie od kontrowersji, które były jego udziałem, Lepper stał się symbolem walki o prawa zapomnianej społeczności, co nie pozwala łatwo o nim zapomnieć. Jego działania w pewien sposób przetrwały w kolejnych ruchach i działaniach politycznych, które odnosiły się do jego spuścizny. Pamięć o Andrzeju Lepperze jest więc złożona i pełna sprzeczności. Dla jednych pozostał bohaterem, dla innych kimś, kto przyczynił się do degradacji politycznego dyskursu poprzez populizm i korupcję. Niemniej jednak jego życie i polityczne ambicje stały się częścią szerszej narracji o kluczowych przemianach, jakie zachodziły w polskim społeczeństwie w okresie transformacji. Wracając więc do naszej początkowej tezy, możemy zapytać, czy polska polityka potoczyłaby się innym torem, gdyby nie było takich osób jak Andrzej Lepper. Z pewnością zajął on miejsce w historii, które pobudza do refleksji nad rolą outsiderów w polityce. Być może to właśnie oni zmuszają nas, abyśmy przyjrzeli się bliżej problemom i nurtom, których na co dzień nie zauważamy. Zachęcam Was, słuchaczy, do własnych przemyśleń na temat tego, jak postacie takie jak Lepper kształtują nie tylko polityczne, ale również społeczne zmiany. Jak myślicie, jakie wyzwania czekają na kolejnych liderów, którzy próbują iść podobną drogą?
Poznaj szokujące afery władzy. Daj lajka i zasubskrybuj.